Powiemy sobie teraz, co to jest rzut prostokątny i w jaki sposób go wykonujemy. Więc tak, wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy punkt S, który znajduje się nad płaszczyzną. I teraz tak, możemy poprowadzić, płaszcz-, możemy poprowadzić prostą zawierającą punkt S, która będzie prostopadła do naszej płaszczyzny, prawda? Możemy? Możemy. Taka prosta wyglądałaby w ten sposób. Prosta przechodząca przez punkt S prosto po, po, prostopadła do płaszczyzny e, P. E, no i teraz tak, tak, taką prostą nazwijmy L. I jeżeli poprowadzimy sobie taką prostą, no to ta prosta przecina nam naszą płaszczyznę w punkcie tutaj S'. To jest punkt przecięcia się płaszczyzny z naszą prostą. I taki punkt nazywamy rzutem prostokątnym punktu S na płaszczyznę P. Tak tutaj, czyli taki punkt możemy nazwa-, nazwać wtedy S', skoro jest jego rzutem i nasza płaszczyzna jest e, opisana literą P. I tutaj mamy właśnie podpisane S' to jest rzut prostokątny punktu S na płaszczyznę P. Ale nie tylko punkty możemy rzutować na płaszczyznę, możemy rzutować dowolną figurę na płaszczyznę. Na przykład możemy zrzutować prostą, czyli mamy, zobacz, trochę podobną sytuację, mamy płaszczyznę P, ta, tą niebieską, mamy prostą K, która przecina nam płaszczyznę, płaszczyznę P. Ta prosta K jest tutaj. To jest prosta K. Ona tutaj jest, ten przerwany fragment to jest fragment, który jest po, tak jakby po drugiej stronie naszej płaszczyzny, no bo ta prosta K przecina naszą płaszczyznę tutaj w tym punkcie i potem przechodzi na, na wylot tej płaszczyzny. I taką prostą K również możemy zrzutować na, tą, na, na płaszczyznę P w taki sposób, że każdy punkt znajdujący się na naszej, na naszej prostej K rzutujemy prostopadle w dół na płaszczyznę. Tak jakby takie kropki spadały prostopadle pod wpływem grawitacji na naszą płaszczyznę. Czyli wyglądałoby to w ten sposób, że jak weźmiemy sobie dowolny punkt na naszej płaszczyźnie, na naszej prostej, na przykład tutaj właśnie punkt S i spada nam prostopadle na tą płaszczyznę i wtedy mamy S'. I jeżeli połączylibyśmy ten punkt przecięcia się płaszczy-, te, płaszczyzny z naszą prostą, z tym punktem S', to wtedy mamy właśnie rzut prostokątny tej całej prostej.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod Q R lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.